Tren Fortynbrasa, Zbigniew Herbert.
Teraz, gdy zostaliśmy sami, możemy porozmawiać, książę, jak mężczyzna z mężczyzną. Chociaż leżysz na schodach i widzisz tyle, co martwa mrówka. To znaczy słońce czarne o złamanych promieniach. Nigdy nie mogłem myśleć o twoich dłoniach bez uśmiechu. I teraz, kiedy leżą na kamieniu jak strącone gniazda, są tak samo bezbronne jak przedtem. To jest właśnie koniec. Ręce leżą osobno, szpada leży osobno, osobno głowa. I nogi rycerza w miękkich pantoflach.
Pogrzeb mieć będziesz żołnierski, chociaż nie byłeś żołnierzem. Jest to jedyny rytuał, na jakim trochę się znam. Nie będzie gromnic i śpiewu, będą ląty i huk. Kir wleczony po bruku, hełmy, podkute buty, konie altyryjskie, werbel, werbel. Wiem, nic pięknego. To będą moje manewry przed objęciem władzy. Trzeba wziąć miasto za gardło i potrząsnąć nim trochę.
Tak czy owak musiałeś zginąć, Hamlecie. Nie byłeś do życia, wierzyłeś w kryształowe pojęcia, a nie glinę ludzką. Żyłeś ciągłymi skurczami, jak we śnie łowiłeś chimery. Łapczywie gryzłeś powietrze i natychmiast wymiotowałeś. Nie umiałeś żadnej ludzkiej rzeczy, nawet oddychać nie umiałeś.
Teraz masz spokój, Hamlecie. Zrobiłeś, co do ciebie należało. I masz spokój, reszta nie jest milczeniem, ale należy do mnie. Wybrałeś część łatwiejszą, efektowny sztych. Lecz czymże jest śmierć bohaterska wobec wiecznego czuwania? Z zimnym jabłkiem w dłoni na wysokim krześle, z widokiem na mrowisko i tarczę zegara.
Żegnaj, książę. Czeka mnie jeszcze projekt kanalizacji i dekret w sprawie prostytutek i żebraków. Muszę także obmyślić lepszy system więzień, gdyż, jak zauważyłeś słusznie, Dania jest więzieniem. Odchodzę do moich spraw. Dziś w nocy urodzi się gwiazda, Hamlet. Nigdy się nie spotkamy. To, co po mnie zostanie, nie będzie przedmiotem tragedii.
Ani nam witać, ani się żegnać. Żyjemy na archipelagach, a ta woda, te słowa, cóż mogą, cóż mogą, książę?